Więc proszę Państwa, tam było w sali ilustrowany wykład zdjęciami, a tutaj już w naturze. Na pewno kojarzycie ten maleńki domek i zaraz podejdziemy pod siedzibę Forstera.
I to ta stróżówka.
Tak, ta dozorcówka, czy tam też i ci ochroniarze siedzieli, ale także ogrodnik, bo to była duża posesja, proszę Państwa. Ona została trochę zakłócona w sześćdziesiątym siódmym roku po wojnie, kiedy budowano siedzibę biblioteki. To był cały ogród i wejdziemy i zobaczymy troszkę tego ogródka. Ponieważ Partia Narodowa Partia N S D A P w Gdańsku przed trzydziestym dziewiątym rokiem działała nielegalnie, żaden sąd, żaden notariusz nie chciał zapisać w hipotece ich jako właścicieli. I, o, i jako właściciela zapisywano Forstera, jako osoba fizyczna, więc ci niedoświadczeni badacze, jak szukają, o, bo to tu mieszkał, tu mieszkał, tu mieszkał. Aż tak dobrze nie było. Jak przyjechał w trzydziestym roku do Gdańska w październiku, no u nas w październiku już jest chłodno, ale przyjechał w Bawarii w krótkich spodenkach, takich skórzanych, był taki biedny, że miał jedną tekturową walizkę jeszcze zepsutym zamkiem, przy, obwiązaną paskiem, żeby mu się nie otworzyła, a po trzech, czterech latach był niekwestionowanym królem Gdańska. Faszyzm się rodził na tak zwanej Łące Majowej, czyli niedaleko. Tamte wszystkie partajtagi, zebrania. Forster był dobrym organizatorem, mówcą był kiepskim, ale miał geniusza mojego wzrostu, garbatego Lebzaka i ten potrafił z trybuny porywać setki, setki ludzi. Więc ożenił się bardzo dobrze. Poznał swoją przyszłą żonę w dzisiejszej operze, tam była na tańcach, Gertruda Detz, ojciec był bogatym przedsiębiorcą i jak ślub był w trzydziestym drugim lub trzecim roku na Mickiewicza, tam gdzie dzisiaj jezuici, to samolotów rzucano płatki róż. Rodzice panny młodej ofiarowali willę, która do dzisiaj istnieje w Oliwie na ulicy Bora Komorowskiego pod numerem dziewięćdziesiątym piątym. Po prawej stronie stoi taka niepozorna willa, to była ich pierwsze mieszkanie, a tu wprowadzili się dopiero w trzydziestym dziewiątym roku. Proszę Państwa, ulica Wronia to teren dawnego Wroniego Wzgórza. I rzeczywiście tutaj jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku była potężna, ogromna góra. I ona zniknęła. I powiem dlaczego i w jaki sposób. Jak Schichau Postanowił przenieść część swojej produkcji okrętów, statków do Gdańska. Jego macierzyste miasto to Elbląg oczywiście. To było pod koniec dziewiętnastego wieku. Zakupił te tereny przy Wiśle, bardzo podmokłe. Więc ci wszyscy, którzy projektowali mu budynki stoczniowe, stwierdzili: nie, proszę pana, tu na tym bez solidnego palowania zbudować nic nie możemy. No a on pyta się, a jakie jest tańsze rozwiązanie? No trzeba nawieźć w jednym miejscu metra, w niektórych cztery metry ziemi. I poszukano najbliżej. Z tego zakupił Schichau to w Wronie Wzgórze, dawne miejsce szańca Wroniego, zbudował kolejkę nad Wielką Aleją linową, czyli jak mówimy o kolejce Wibego czy Wibego, która była pierwsza, to była druga. Daszki, żeby pasażerom nie, nie sypał się ten piasek i w ciągu pół roku mniej więcej przetransportowało, przetransportowano w ten sposób ponad pół miliona metrów sześciennych ziemi. I na tym, <laughs> na tej ziemi, na tym piasku z Wroniego Wzgórza powstała stocznia Schichaua. Czy Państwo tak wiecie, w którym miejscu zaczynała, zaczynał się Schichau, a kończyła się Stocznia Gdańska? To już podpowiadam. Przystanek stoczni, przystanek stoczni, stocznia, tak? Ten przystanek się nazywa. To już był Schichau. Między Schichauem a dawną stocznią królewską, później cesarską jest przerwa. Są tam te bloki takie mieszkalne. To była granica, czyli od, od ulicy Nowomiejskiej, tak ona się nazywa, Jaracza, Robotniczej, zaczyna się stocznia, zaczynała się stocznia Schichaua w kierunku północnym.
A to ciekawa droga jest,
I na tym terenie postanowiono, to był koniec dziewiętnastego wieku, między innymi Schichau dał przykład i te kolonie, takie siedem budynków jeszcze stoi zamurowanych przy Jana Skolna, one za chwilę znikną, taki było dwadzieścia, to była pierwsza kolonia. On zbudował to dla swoich pracowników, aby podkupić wykwalifikowaną kadrę robotniczą. Podkupił z fabryki karabinów, bo zaproponował mieszkania. Maleńkie, jednopokojowe, bo w takim budynku dziesięć mieszkań się mieściło, ale tu w Gdańsku przedsiębiorcy zobaczyli, że nie ma żartów, trzeba budować takie właśnie osiedla dla robotników. Tu też Państwo często pewnie jeździcie, tak? Rzucacie okiem na ten budynek, pamiętamy dawne pogotowie, a to jest przykład całkiem niezły socrealizmu. Rok pięćdziesiąty trzeci po wojnie, czyli ukochany styl <laughs> Józefa Wissarionowicza, tak, socrealizm, ale Lepczak, Adam Lepczak, architekt o pochodzeniu wileńskim, sobie tutaj świetnie poradził, moim zdaniem, z, z realizacją takiego budynku. To była własność Urzędu Marszałkowskiego, a pogotowie zostało przeniesione troszkę wyżej, ale podaję i zatrzymałem się po to, aby tych kilka zdań e, zdawkowych informacji, żeby zwracać na niego uwagę i patrzeć właśnie pod tym kątem, że to nie jest najgorszy przykład socrealizmu. E, Ponieważ podczas tej prelekcji zapomniałem Państwu podać nazwisko architekta. Tak jak uważam, że jest to jeden z lepszych przykładów tego stylu eklektycznego, no, bajkowego, malowniczego z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, więc zapamiętajcie Państwo, Johann Henkenhaff. Przyjechał do Gdańska z Heidelbergu i tak mu się Gdańsk podobał, że tutaj został i kilka swoich realizacji w mieście w Gdańsku zostawił. Ta Pawłowskiego dwa, czyli obok Jaśkowej Doliny, również jest jego projektem. Proszę Państwa, tak właśnie było, że nie aniołki. Aniołki to jest koniec osiemnastego wieku, nazwa się pojawia na mapie Schroedera, ale w czasie międzywojnia nie. Na wszystkich planach zobaczycie Zigankenberg, czyli historycznie traktowane, że to jest Suchanino. Ale przystanek, i taki był zwyczaj w Gdańsku, nazywał się jak, a jak najważniejszy obiekt w pobliżu lub też połać terenu, która ma swoją nazwę. I Halbe Aleje. Lokal również się tak nazywał. Pierwsza żarówka w Gdańsku elektryczna zapłonęła właśnie w tym lokalu. Właściciel był taki mądry, że spro, sprowadził tą lokomobilę parową, prądnicę i to był pierwszy pokaz palącej się żarówki. Ludzie walili do niego drzwiami, oknami i w ciągu miesiąca miał obrót taki jak wcześniej przez rok. Pomysł się liczy. I pamiętajcie, niby śmieszne, niby nieważne. Pytanie, gdzie pierwsza żarówka w Gdańsku się zapaliła? Halbe Aleje. Powtórzę jeszcze tą informację ostatnią, ostateczną, bo to jest zamknięte śledztwo. Z tych anonsów I P N-u też się dowiedziałem rzeczy, której nigdy nie wiedziałem. Że śledztwo było prowadzone od czterdziestego piątego roku, że Nałkowska to wiedziałem, oczywiście medaliony i opowiadanie profesor Rudolf Spanner, ale nie wiedziałem, że śledztwo zostało zawieszone w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku.
I więcej, to śledztwo nie sięgnęło do żadnych źródeł, czyli nie poproszono Niemców o przesłuchania Spanera, nie, nie ściągnięto tych przesłuchań jeńców angielskich, którzy tutaj pracowali. I tak jakby komuś zależało na tym, żeby ten mit o tej fabryce, tak, no fabryka mydła, fabryka mydła, tak nam wbijano do głowy. Proszę Państwa, jeżeli pozwolicie, ten spacer, no, no, zaczątek spaceru, czy jak gdyby takie preludium do naszych <laughs> spotkań późniejszych, zakończymy. Ja serdecznie Państwu dziękuję za cierpliwość, za to, że wytrzymaliście i przepraszam, że tak trochę po łebkach, ale dostałem polecenie, aby pilnować zegarka, tak, że to, to tak jak na Placu Czerwonym może gdzieś zginąć. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za uwagę i myślę, że to nie ostatni raz.
Dziękujemy również. Zapraszamy do biblioteki za rok. Może będzie pan Marek, bo będziemy będą jeszcze inne atrakcje, może wymyślimy na pewno jakąś inną trasę. Zapraszamy Państwa do naszej biblioteki. Dziękujemy.
To tyle atrakcji.